Dzień dobry, jestem Elżbieta z Nadiaru i opowiem Państwu o naszym klubie. Na pięknym osiedlu, to chyba nie działa. Działa?
Działa, działa.
Na pięknym osiedlu w Elblągu nad Jarem jest klub seniora, nie mylić z barem. Działacze osiedla radzili, radzili i taki klubik nam wymyślili. Więc ja co środę się szykuję, zęby zakładam, czeszę się, maluję, kieckę wkładam kolorową, żeby było odlotowo. W klubie jest fajnie i wesolutko, są fajne babki, tylko chłopów malutko. Ja termosik mam ze sobą, w nim nalewkę wyborową, malinową lub wiśniową. Mam też karty i kanapki, strój bikini, no i klapki. No i klapki. Najważniejsze. No i wiagrę mam ze sobą. Może będzie jakiś chętny? Może Zdzisiu, może Mieciu, może Janek, on majętny. Bo ja sama jestem dama, wiotka, zgrabna i powabna. Umiem obiad ugotować i przyjęcie przygotować. Mam mieszkanko całkiem spore, tylko nogi trochę chore. Więc panowie, moi mili, apeluję do was wszystkich, byście się wszyscy namyślili i do klubu nad Jarem wszyscy wstąpili. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy bardzo, rzeczywiście. Bardzo piękna poezja.
Po własnej
Ela idzie się przebrać w bikini teraz.
córce.
Życzymy Państwu smacznego. Wszystkie wyroby zostały przygotowane przez naszych seniorów osobiście. Także na pewno będą smaczne. Proszę bardzo.
Czy ja mam grać?